I'd like to share with you what it was like growing up in Hattiesburg.
Opowiem Państwu o moim dzieciństwie w Hattiesburgu.
As a young girl in Mississippi, regardless of how smart you were, and never missed Sunday school, you were told that your dreams were never gonna happen because of what you looked like, because of the color of your skin.
Jako mała dziewczynka w Mississippi, nieważne, że byłaś inteligentna i chodziłaś do kościoła. Słyszałaś, że twoje marzenia się nie spełnią przez to, jak wyglądasz, przez kolor twojej skóry. Mamy kolejny autobus.
As long as
Złe warunki dla czarnych pracowników sprawiają, że cała klasa pracująca cierpi.
workers will be at peril.
Mój ojciec był prezesem Związku Pracowników Transportu. Wesprzyjcie marsz na Waszyngton. Tylko dwadzieścia pięć centów, bracie. Dziękuję. Za emancypację naszej rasy. Tylko dwadzieścia pięć centów. Nie przegapcie tego. Tylko dwadzieścia pięć centów. Tylko dwadzieścia pięć. Mamy genialny pomysł.